Drodzy przyjaciele Karmelu, chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na kolejny dzień skupienia poświęcony osobie, duchowości i życiu świętej Elżbiety od Trójcy Przenajświętszej. Tym razem zajmiemy się tematem uwielbienia. Postaram się przez trzy konferencje pokazać Wam, jak Elżbieta odkryła tę niezwykłą postawę bycia uwielbieniem chwały, jak w kolejności realizowała to powołanie pośród codzienności swojego życia i jak ta postawa, to odkrycie bycia laudem gloriae, uwielbieniem chwały pozwoliło jej stawić czoła wszelkiemu rodzajowi zniechęcenia, jakie pojawiało się w jej życiu. A zatem zapraszam do Krakowa na Karmelitański Instytut Duchowości. 11 stycznia od godziny 9 przeżywamy kolejny dzień skupienia ze świętą Elżbietą od Trójcy Przenajświętszej. Serdecznie zapraszam. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.